Nasze motto to drukujemy marzenia, ogranicza nas tylko wyobraźnia. Jest tyle możliwości, tyle ścian, które można naprawdę zadrukować. Vertical, czyli pionowy jakby druk, a pen no jako ołówek, długopis, który rysuje. W połączeniu tych dwóch nazw, trochę skróceniu Vertipen. Mój mąż podsunął mi tę drukarkę, pokazał mi, jak to wygląda. Co prawda byłam trochę sceptycznie do tego nastawiona, bo była pandemia, ale po pandemii stwierdziliśmy, dlaczego by nie spróbować. Byłam w sumie pierwszą kobietą, która chyba tutaj w Polsce e, stricte zajęła się właśnie takim biznesem, czyli drukiem ściennym. Wcześniej projektowałam grafiki na opakowania. Projektujemy w programach graficznych, też bawimy się trochę w tej sztucznej inteligencji. Przerabiamy tą grafikę na program drukarki, następnie przyjeżdżamy do klienta, składamy ją, poziomujemy, pionizujemy, robimy test naszego druku, a potem dopiero puszczamy na ścianę. Jeden z moich pierwszych takich dłuższych druków, które wykonaliśmy w siedzibie portalu w Szczecinie kropka p l. W Lidze Superbohaterów mamy trzy druki, które wykonaliśmy na drzwiach i na ścianach. W dużym magazynie pod Szczecinem, tam zrobiliśmy bardzo już dużo druków wielkoformatowych. Naszymi klientami są głównie firmy. Firmy szukają chyba takich alternatyw już teraz, coś innego, nowego, a druk ścienny można powiedzieć, że to jest eko, bo w późniejszym terminie nie musimy nic zdzierać, nic wyrzucać, tylko po prostu jeżeli nam się znudzi ta ściana, dwa razy wystarczy naprawdę zamalować i możemy wchodzić z kolejnym drukiem. Ten biznes uważam za innowacyjny z tego względu, że nie jest jeszcze na tyle znany w ogóle w Polsce, a możemy naprawdę wszystko z komputera przenieść na ścianę. Dla nas najlepiej, żeby właśnie na Pomorzu Zachodnim nas tutaj poznano.